Czy wiecie, który z kątowników do profila U A zwanego ościeżnicowym umożliwia najszybszy montaż tego profila? Hmm, najpierw Wam pokażę pracę na takim standardowym kątowniku. Czyli wkładamy sobie w profil U A, no i skręcamy to oczywiście z wyczuciem śrubkami. A przy okazji firma Siniat w swojej ofercie ma takie śrubki do skręcania tych kątowników z bardzo płaskim łebkiem. A dlaczego nie powinno się tego przesadnie skręcać, przynajmniej górnego kątownika? Ano po to, żeby w razie potrzeby mógł on sobie zapracować. W sytuacji, kiedy pracuję na tych standardowych kątownikach, to w pierwszej kolejności trasuję sobie potencjalną linię cięcia na tym profilu U A w celu sprawdzenia, czy po zamontowaniu tego kątownika będzie możliwa wymagana praca. Czasami, tak jak w tej sytuacji tutaj, okazuje się, że nie ma możliwości pracy tego kątownika. Wtedy muszę go najpierw skrócić z jednej strony i następnie dopiero uciąć z drugiej, czyli dodatkowa robota. No i teraz pora na rodzynka dzisiejszego odcinku, czyli kątowniki od firmy Knauf, które się składają z dolnej i z górnej części. Dolną sobie ustawiamy, wkładamy nasz profil, wciskamy, zamontowane. Tak samo robimy z drugiej strony, z tym, że jest tutaj możliwość od razu ustawienia pożądanego luzu. Dzięki takiemu rozwiązaniu również odpada wcześniejsze wymiarowanie tego profila. No ale po co tak właściwie bawić się w jakieś kątowniki, skoro można byłoby na przykład ten profil ościeżnicowy złapać na pchełki do profila obrysowego. Nie no, oczywiście żartuję, nie można tak robić, chociaż i takie kwiatki się widywało na budowach. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i do następnego.